Siemanko, nazywam się Mariusz i dzisiaj nagram serię Mariusz na wakacjach. A ze mną jest mój tata. Chodź, dzień dobry. Powiedz, powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Tu jest moja mama. Dzień dobry, powiedz.
Dzień dobry.
No, dzień dobry. Ej, to jest dobrze. Więc um, będę taką serię nagrywał, kiedy będę na wakacjach. W każdy dzień, kiedy gdzieś będę, będę nagrywał filmik i spodziewacie się go prawie, prawie codziennie.
Pokaż jezioro tam.
Jestem dzisiaj na razie nad już, no jakby to powiedzieć, jestem w Trzebieży. O. Dzisiaj, dzisiaj jestem w Trzebieży. Zobaczcie na jezioro. Widzicie? Więc mi bardzo trudno tutaj pływać. Ale gdzieś tak te filmiki będą, no nie wiem. Pięciominutowe mogą być? Mogą być. No, mogą być. Więc dzisiaj jeszcze ten filmik wstawię. Oglądajcie mnie. Oglądajcie mnie. I będzie super. Dobra, teraz idziemy pokazać. Idziemy pokazać mojej siostrze, ale możemy tu siedzieć. Um, z moją mamą. No. E, tak, taką serię będzie, będzie wydawana prawie codziennie. A, już to mówiłem. Będzie prawie codziennie. No, kiedy oczywiście będziemy jeździć, nie wiem, autem gdzieś tak na wycieczki.
Idź pokaż taras widokowy.
Patrz, tu jest jeszcze taras widokowy, jak widać, plac zabaw, ćwiczenia. Więc jest bardzo dużo do oglądania. Ja wam radzę.